Gotował Sabala dzisiaj do zwycięstwa w Nagrodzie Świtezianki. I uwaga! Jest sygnał do startu. Jeszcze chwila. Jeszcze moment. No musiał zdjąć kaptur z głowy Polacco, Emil Zachariew. Ruszyły. Właśnie poprowadził Stradom. To jest jego styl. On musi tak robić, aby wygrywać. Na drugiej pozycji Zachary. Stawkę zamyka Polacco. Trzeci jest Don Miguel. Czwarty galopuje Tovjan i stawkę zamyka Polacco. A ucieka zdecydowanie Stradom przy dystansie tysiąc osiemset metrów. On jest na pierwszej pozycji, jakieś cztery długości przewagi ma nad Zacharym. Z kolei za Zacharym Don Miguel był na trzeciej pozycji, ale tam już wyprzedził go Polacco. Emil Zachariew uznał, że nie można za bardzo odpuścić chyba uciekającego Stradoma i teraz posyła energicznie Polacco, jest na trzeciej pozycji. Na czwartej Don Miguel i blisko niego Tovjan. No wszystko mocno jechane, to jest rzetelny wyścig selekcyjny, a konie mają do pokonania jeszcze tysiąc dwieście metrów dystansu. Ucieka Stradom, na drugiej pozycji jeszcze jest Zachary, dalej Don Miguel, tam już dostał <laughs> bata, dostał bata Don Miguel, bo nie, nie ma dzisiaj chęci <laughs> chyba się jednak ścigać dwunastolatek i za nim Tovjan. Mocne tempo, wyścig o selekcyjnym charakterze. Proszę spojrzeć, wszyscy jadą bardzo mocno. Ucieka zdecydowanie Stradom, utrzymuje przewagę, a w tej chwili Polacco już jest drugi, odpada nieco Zachary. Na razie z walki radzi sobie nie najlepiej, jest trzeci. I na prosto wyprowadzi Stradom przed Polacco. Te dwa konie. Stradom, Polacco i w batach już idzie Zachary. Stradom utrzymuje prowadzenie, próbuje zaatakować go Polacco. Czy mu się uda? Stradom, Polacco, Polacco, Stradom i jeszcze Zachary jeszcze raz staje do walki. Na razie czwarte miejsce przy wewnętrznej Don Miguel. I Polacco obejmuje prowadzenie. Poka- Polacco ze Stradomiem. Polacco Stradom i jeszcze zerwał się do walki z Zachary, który odpadał, ale na dłuższym dystansie, proszę bardzo, znowuż staje do walki, zaatakuje Polacco, tak jest. I on w tej chwili prowadzi. Zachary wygrywa gonitwę, drugi Polacco, trzeci Stradom, czwarty Don Miguel, ostatni kończy Tovjan, a więc pewna niespodzianka. Osłab na zakręcie, yy, osłab na zakręcie Zachary.